Cześć! Wiecie, dostałam nowego pet shopa po tytule, ale chciałam też pokazać domek, który wykonałam. Dokładnie tam mebelki do domu, a potem przejdziemy do pet shopa. Proszę bardzo. Muszę jeszcze otworzyć. Właśnie wiedziałam, że ten piesek do mnie przyjdzie, więc specjalnie przygotowałam dla niego mebelki już i został przygotowany do niego domek. Ostatnia karteczka. I jeszcze zrobiłam mu kanapę. Taką. Już się nie zmieści na tym. No i kocyk. Ale ten piesek, już wam go pokażę, to Scrooge! Taki słodki, młody bernardyn. Ponieważ myślałam, że na początku, że to bulldog, ale bulldog mi raczej nie przypomina. Tak on wygląda, ma takie małe słodkie nóżki i ma po prostu piękne oczy. Jest trochę pomazany, ponieważ to jest piesek z wymiany. Używany, ma dziurkę, paseczek oryginalności LPS i do niego była taka łódeczka. O, podróżnik. Bardzo mi się ten piesek podoba. Jest moim zdaniem bardzo śliczny. I to na tyle, więc żegnam Was serdecznie i do kolejnego shoppingu.